Hejka, tutaj Kari. Dzisiaj będzie zupełnie inny filmik, bo będzie to filmik bez mojej twarzy, a to dlatego, że będziemy robić sobie unboxing tej oto płyty, czyli Chromatiki od Lady Gagi, czyli jej najnowszego albumu. E, wiem, że już bardzo dużo osób pokazywało, jak ten album wygląda, ale ja obiecałam, więc dotrzymuję tej obietnicy i może ktoś będzie ciekawy, żeby zobaczyć ten filmik u mnie, także dzisiaj pokażę Wam zawartość płyty w wersji deluxe. I to jest moja płyta, jak już widzicie, mam ją przed sobą. Dokładnie przed chwilą ją odebrałam, także od razu ją otwieram tutaj przy Was i pokażę Wam, co, jak ona wygląda w środku. Także tak jak mówiłam, to jest wersja deluxe, biorę moje nożyczki i, i będziemy tutaj ciąć tą folię, żeby teraz nic się nie stało, bo to by było najgorsza rzecz na świecie. Mi takie rzeczy nigdy nie idą za dobrze, ale dobra, już mam, już się dobrałam. Zrywam teraz tą folię. Tymi naklejkami zajmę się później, żeby je i sobie je przełożę. I mamy już całą płytę przed sobą. I mogę Wam pokazać, jak ona wygląda w środku. A więc okładka oczywiście jaka jest, każdy widzi. Bok jest taki. I tył taki. Dobra, to teraz ją otwieramy. Bardzo ładny jest ten kolor, taki niebieski. Pierwsze zdjęcie z photobooka. Śliczne. My name isn't Alice. Okej, to jest trochę creepy. Okej. Tu są teksty piosenek. Takie zdjęcie. Takie. To chyba trochę nie wyszło, bo no nie wiem, nie podoba mi się jakoś. nine one one, of course.
To jest bardzo ładne, to mi się podoba. Kolejne teksty piosenek. O jacie, to jest śliczne. To jest cudowne. O, to też mi się bardzo podoba. Dobra, kolejne teksty. Nie, tu już kredyty. Dobra. Ym, jeszcze jedno. I Chromatica napis. I to w sumie tyle. Mamy jeszcze oczywiście samą płytę. Tak się prezentuje krążek. I to tyle. Nic więcej tutaj nie ma. Oczywiście zaraz sobie jeszcze przelepię te naklejki z folii na płytę, żeby mieć, że to jest płyta w wersji deluxe. Podobno miały łatwo schodzić, ale mi łatwo wcale nie idzie. O nie, nie schodzi mi. Okej, i to by było na tyle w tym bardzo szybkim, krótkim filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o kciuku w górze i subskrypcji kanału. I do zobaczenia kolejnym razem. Pa!